Z kim reprezentacja Polski zagra w eliminacjach Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego? Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Dziś pospekulujemy i zastanowimy się, z kim może zagrać reprezentacja jeszcze Michała Probierza, to zobaczymy, jaka przyszłość przed selekcjonerem naszej kadry w eliminacjach do kolejnego dużego turnieju. Natomiast muszę od razu powiedzieć, że jeden z ostatnich materiałów na kanale zaczynał się od takiego pytania, z kim zagramy w barażach o utrzymanie w dywizji A Ligi Narodów. Teraz jednak obiecuję, że absolutnie nic nie popsuję, ponieważ no musimy grać w eliminacjach Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. No i w tym materiale postana-, postaramy się odpowiedzieć na kilka kluczowych pytań, a więc jak dokładnie, dokładnie wygląda formuła eliminacji, z kim ewentualnie możemy zagrać i też jakie mamy szanse na pomyślne wyniki w tychże eliminacjach do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przede wszystkim na samym początku warto powiedzieć, że to losowanie jest trzynastego grudnia, a więc już wówczas będziemy wiedzieli, z kim zagramy, natomiast też już wiemy jedną podstawową rzecz, że będziemy rozlosowani z drugiego koszyka i nie trafimy na reprezentację Ukrainy, Turcji, Szwecji, Walii, Węgier, Serbii, Grecji, Rumunii, Słowacji, Czech czy też Norwegii. No ale oczywiście musimy trafić na kogoś z koszyka pierwszego, a więc potencjalnie najsilniejszych przeciwników. No i też wpadniemy oczywiście na kogoś z koszyka trzeciego, czwartego czy też piątego. Zaraz też przejdziemy sobie do konkretów, a więc kogo dokładnie możemy trafić, jak też może wyglądać nasza grupa śmierci, ale na razie warto też spojrzeć na taką przybliżoną formułę tych eliminacji, a więc kilka prostych zasad, jak to dokładnie wygląda. Wydaje mi się, że też warto to przytoczyć. Przede wszystkim eliminacje są rozbite na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Rozpoczynają się eliminacje już w marcu, z kolei kończą w listopadzie. Tak też dokładnie wygląda taki, powiedziałem, bazowy terminarz, a więc to wszystko, w, jak w tej chwili zresztą widzicie, rozpoczyna się pod koniec marca. Ale co warto dodać, w marcu rozpoczynają grać grupy, które mają pięć reprezentacji, a więc to będzie najprawdopodobniej grupa z reprezentacją Polski, ponieważ tylko dodam, że my w tych marcowych terminach nie gramy ani w fazie Pucharowej Ligi Narodów, ani też nie gramy oczywiście w barażach. Stąd też można się przygotować, że już dwudziestego pierwszego bądź też dwudziestego drugiego marca zagramy swój pierwszy mecz eliminacyjny. Z kolei te eliminacje do mundialu zakończą się pod koniec listopada. Do tego też oczywiście dochodzą te, te półfinały, a także finały barażów, natomiast też do tych barażów sobie przejdziemy. Natomiast też spójrzcie na grafikę numer dwa, a więc jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi w ogóle o takie zasady eliminacji, a więc mamy pięćdziesięciu czterech uczestników w Europie, którzy są podzieleni na dwanaście grup eliminacyjnych i w tych grupach jest albo cztery drużyny, albo drużyn pięć. Zwycięzcy każdej z grup awansują bezpośrednio na mundial, a więc to jest dwanaście ekip, a do tego też jest furtka, czy w zasadzie taka ścieżka numer dwa, która nazywa się oczywiście baraże, do której trafiają wicemistrzowie z każdej z grup, a więc dwanaście ekip, plus cztery reprezentacje, które mają najlepszy ranking w Lidze Narodów, a które oczywiście nie wywalczyły bezpośredniego awansu. Jeżeli już chodzi stricte o baraże, to wygląda to następująco: szesnaście uczestników, a więc dwunastu wicemistrzów każdej grupy, plus cztery reprezentacje, które mają najlepszy wynik w Lidze Narodów. My oczywiście się tam nie znajdujemy, ponieważ zlecieliśmy do dywizji B. Natomiast jeżeli chodzi już stricte o kwestię baraży, no to te szesnaście ekip zostaje podzielone na cztery ścieżki, są rozgrywane półfinały, finały, no i na samym końcu są cztery reprezentacje, które wywalczą bilet na mundial, a więc mamy dwanaście ekip, które wywalczą awans bezpośrednio i cztery, które zdobędą bilet na imprezę poprzez baraże. Myślę, że to jest w miarę proste i też podejrzewam, że jeżeli my awansujemy na Mistrzostwa Świata, to też pewnie poprzez baraże, natomiast to będzie sztuka niewątpliwie trudna, zważywszy też na to, jak my ostatnio gramy i jakie osiągamy wyniki. Natomiast do tych stricte wyników też warto byłoby przejść, bo przygotowałem też dla Was ranking FIFA, więc jak to wygląda po takiej aktualizacji listopadowej. Natomiast też trzeba powiedzieć, że to nie jest jeszcze taki ranking oficjalny, czyli to wszystko jeszcze zostanie potwierdzone dokładnie po najnowszej aktualizacji FIFA, natomiast na stan obecny możemy prognozować, że zajmiemy lokatę trzydziestą czwartą. To jest pozycja no, chyba nie najlepsza, biorąc pod uwagę, że jeszcze niedawno, przed Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym, byliśmy na miejscu dwudziestym szóstym, natomiast no, gdzieś sukcesywnie przegrywamy i notujemy spektakularny zjazd w tym zestawieniu. Natomiast też warto dodać, że ostatnio w tak złym położeniu na trzydziestej czwartej lokacie byliśmy w lutym dwa tysiące szesnastego roku. Natomiast no, gdzieś to jest konsekwencja tych słabych wyników. No i też, tak jak widzicie, przygotowałem tutaj rozpiskę, więc pierwsza piątka to jest Argentyna, Francja, Hiszpania, Anglia, Brazylia. Z kolei mamy też ekipy, z którymi mierzyliśmy się w Lidze Narodów, to jest siódma Portugalia, dwunasta Chorwacja i pięćdziesiąta pierwsza Szkocja. Tak jak też mówiłem wcześniej, losowanie grup eliminacyjnych trzynastego grudnia, natomiast nie byłbym sobą, gdybym nie pospekulował, gdybym nie przeprowadził pewnych symulacji. Postanowiłem się zastanowić, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o naszą grupę eliminacyjną, do której my trafimy w, właśnie w walce o Mundial dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jak w tej chwili widzicie, to jest kilka takich propozycji. Akurat te tutaj konkretne pobrałem ze strony We Global Football, to było robione na bazie kilku tysięcy symulacji i wygląda to następująco, że w pierwszym wariancie, jak w tej chwili widzicie z po lewej stronie, możemy trafić Włochów z pierwszego koszyka, dalej to może być Macedonia Północna, Łotwa i Gibraltar. No oczywiście w teorii wydaje się to grupa teoretycznie łatwa, biorąc pod uwagę, że Włosi najpewniej by zbierali wszystkie punkty, no a nam pewnie przyświecałyby tutaj baraże. Z kolei jeżeli chodzi o tę, ten wariant drugi, a więc to jest Chorwacja, Czechy, Kazachstan, Mołdawia, tutaj no to byłaby grupa na pewno trudniejsza, z uwagi na to, że między innymi Czesi, no to wydaje mi się, że to jest taka nasza półeczka, patrząc obecnie na to, jakie my wyniki osiągamy. No i na samym też końcu, a więc dwa możliwe warianty, to jest Belgia, Bośnia, Białoruś, San Marino, czy też Włochy, Macedonia Północna, Białoruś, Andora. Oczywiście tych scenariuszy jest multum, wystarczy sobie spojrzeć na te koszyki i zastanowić się, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o naszych potencjalnych przeciwników.
Football Team kropka P L. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Warto też spojrzeć na taką naszą grupę śmierci, a więc ewidentnie najtrudniejszych rywali, których możemy trafić trzynastego grudnia. Postanowiłem sobie zrobić coś takiego i tak jak w tej chwili widzicie, to jest taka nasza najgorsza grupa, taki absolutnie najbardziej czarny scenariusz. Tak jak w tej chwili widzicie, tak to wygląda, a więc z koszyka pierwszego to jest Francja, Hiszpania, Anglia, Portugalia czy Włochy. Natomiast tak naprawdę, no, kogo byśmy tutaj nie wybrali, to i tak <laughs> będą ciężary. Dalej to jest oczywiście Polska, później z kolei możemy trafić naszych niedawnych przeciwników z Ligi Narodów, a więc Szkocję, bądź też Albanię, z którą no, ostatnio nie grało nam się najlepiej. Pamiętamy tę eliminację za czasów Fernando Santosa, a także e, Michała Probierza. Z kolei z czwartego koszyka najtrudniejszym rywalem potencjalnie oczywiście jest Bułgaria, a z piątego Mołdawia, z którą też no, nie mamy najlepszych wspomnień. Doskonale pamiętamy tę eliminację do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, z którą najpierw przegrywamy w Kiszyniowie, a później w Warszawie tylko remisujemy. Dajcie znać, jak wygląda Wasza wymarzona grupa eliminacyjna, a jednocześnie jakie dajecie szanse biało-czerwonym na awans. Czy Waszym zdaniem, tak jak no mi się wydaje, dla nas najlepszą opcją, albo taką najbardziej realną, to jednak są baraże, żeby awansować na ten duży turniej i jakie mamy szanse, by się na tym turnieju znaleźć. Wiemy, w jakiej sytuacji jest obecnie nasza polska piłka i ogólnie teraz takie snucie planów co do bycia, obecności na dużym turnieju, no to jest trochę jednak abstrakcja, no ale z drugiej strony trzeba walczyć i liczyć na to, że nasza polska piłka się odbuduje. Pewnie druga kwestia to jest, czy Michał Probierz dalej będzie prowadził reprezentację, czy też P Z P N zdecyduje się na innego szkoleniowca, ale absolutnie to jest temat no jakby już na szerszą, dłuższą i też taką bardziej merytoryczną dyskusję. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki, wielkie dzięki, że oglądaliście ten film do końca. Serdeczna prośba na samym końcu o zostawienie kciuka w górze pod filmem, subskrypcji kanału, no i też, moi drodzy, sprawdźcie wszystkie linki na dole, to jest mój Twitter, Facebook czy Instagram, czy też mój portal trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce kropka p l. Sprawdźcie też koniecznie grę przeglądarkową Football Team, to jest też kawał dobrej zabawy, koniecznie sprawdźcie, jeżeli jesteście fanami takich gierek. Jeszcze raz wielkie dzięki, że oglądaliście film do końca. Pozdrawiam i do zobaczenia.